Je veux faire de toi le
Chcę zrobić z ciebie prezydenta Francji. Nie masz dość białych polityków, którzy nas niszczą? Nikt nie walczy w imieniu takich jak my.
T'es noir, toi?
Jesteś czarny?
Parce que tu fais turc, mon pote.
Wyglądasz raczej na Turka. Stéphane Blé pracuje z młodzieżą. Nie bał się konfrontacji z Erikiem Andreim.
Éric André dans les cordes.
Nie ma tu osoby, która nie byłaby gotowa zakasać rękawów. Tylko co z tego, jeśli musimy też pokornie spuścić głowy? Mamy problem. Dlaczego? Ten kretyn wystartuje. Wierzysz, że będziemy mieć czarnego prezydenta? To jest Francja, bracie. Nawet zarządzanie McDonaldem byłoby wyczynem. Stefan startuje w wyborach prezydenckich. Powiedzcie, z czym wam się kojarzy. Mężczyzna. Czarny. Przedmieścia. Narkotyki. Poligamia.
J'ai jamais vu ça de ma vie, même Guy Georges se présentait à plus de chances que Stéphane.
Guy Georges miałby większe szanse niż Stefan. Liczą się zdecydowane działania. Weźmy Douanier. Jej polityka zero waste to jest coś. Chcesz? To będzie nasze hasło wyborcze. Jedz zdrowo za darmo.
Rien.
Lepiej jedz halal za darmo. Przekonasz wszystkich Arabów, a jest ich sporo. Puszczają go na każdym kanale. Kradnie mi 8% poparcia. Dopadniemy go. Cofnijcie się.
Les douaniers semblent donc bien partis pour s'affronter au second tour de l'élection présidentielle.
Blé i Douanier są na prostej drodze do drugiej tury wyborów. Nigdy nie zostaniesz prezydentem. To Francja, a nie Stany.
Yasmine, ça te dirait pas d'enlever ton...
Jasmin, może zdejmiesz?
Parce que j'ai l'impression que les gens, ça les tend un peu ici.
Ludzie chyba trochę się spinają. Pewnie, jak tylko przestaniesz być czarny.